Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, na początku oczywiście chciałem zaprosić do konkursu. W konkursie biorą udział tylko i wyłącznie osoby, które subskrybują mój kanał oraz wpiszą hasło konkursowe pod filmem właśnie konkursowym. Link do konkursowego filmu jest w opisie filmu. Konkurs jest organizowany wspólnie z firmą s numizmatyka kropka p l. Także jeśli nie subskrybujesz, a chciałbyś wziąć udział w konkursie, zapraszam Cię do kliknięcia tego czerwonego przycisku. Zapraszam także do grupy facebookowej, prywatnej grupy facebookowej. Link do tej grupy także jest w opisie filmu. Moi drodzy, dzisiaj chciałem pociągnąć serię typów monet. Jeśli ktoś zbiera monety P R L, pewnie wie, że moneta dwudziestozłotowa z Marcelim Nowotkiem, rocznik siedemdziesiąt sześć z Mennicy Warszawskiej, występuje w trzech wariantach, można powiedzieć w trzech typach. A może na początek jakieś dane powiem. A więc tak, moi drodzy, waga monety to jest dziesięć przecinek piętnaście grama, średnica dwadzieścia dziewięć milimetrów. Moneta jest wykonana z miedzioniklu, rand jest ząbkowany, moneta oczywiście jest obiegowa i rocznik siedemdziesiąty szósty z znakiem mennicy jest wybijana w mennicy warszawskiej, jak to woli w mennicy państwowej. Nakład monety rocznika siedemdziesiąt sześć z mennicy warszawskiej jest to trzydzieści milionów, a monetę zaprojektowała pani Stanisława Wątróbska. Teraz może zademonstruję właśnie te typy monet. Jak, jeśli ktoś się orientuje, to wiadomo, że tutaj będzie chodziło o znak mennicy. Jak to wygląda? Mamy w trzech różnych miejscach znak. To są akurat monety obiegowe, więc bez rękawiczek, bez obaw.
Jak widać, jest tutaj ten pazurek tak mniej więcej na środku, końcówka pazurka z łapy trafia w środek litery M i jak jest opuszek, widać, że praktycznie jest na równo z górną częścią litery M. Ta moneta występuje rzadziej. Moment, ta rzadziej? Nie. Tak, ta rzadziej, jeśli chodzi o umiejscowienie tego znaku mennicy. Następnie mamy tutaj przesunięcie znaku w stronę, jak się patrzy na monetę, to w prawo, więc pazurek trafia w kant litery M i jest deczko podniesiona, jak widać. Także jest to też rzadsza odmiana, gdyż mam tych monet dość sporo, a właśnie te dwie tutaj najrzadziej występują właśnie z tym znakiem mennicy w innym miejscu. A ta jest najbardziej popularna, ta występuje najczęściej. Jak tu widać, momencik, czy ja się nie pomyliłem i nie wziąłem dwóch tych samych monet? Nie, nie. Bo tutaj już widać, że albo momencik, chyba się machnąłem. Nie, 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 nie machnąłem się. Bo jak tu widać, tu jest nieco wyżej i ten pazur trafia w środek, a tutaj pazur trafia w kant i jest obniżony. Jeszcze sprawdzę z tą. Jak widać, trzy różne. Momencik. Może jakoś tu ujmę. Tak, ale zdjęcia też wstawię. Nie w tą stronę. Znaki mennicy są w, w różnych miejscach. Cenowo nie wiem, jak by się to mogło, jakby to mogło No nie mam pojęcia, jak to wycenić. Po prostu mam, no, mam sporo tych monet, ale jednak za mało, żeby ocenić rzadkość występowania danego typu monety. Więc no ciężko mi powiedzieć. W momencie przesunę sobie troszeczkę. Także naprawdę, moi drodzy, sprawdzajcie monety. A jeśli chodzi o wczorajszy film, Marek Marek mówił, napisał, że na tym rybaku to jest raczej wytarcie. Marku, sprawdź sobie u mojego właśnie tego kolegi Michała. Te zdjęcie, które ja wstawiłem, jest, pochodzi od niego i widać także na menniczej monecie właśnie, że data jest yy, inna jak, yy, znaczy dwie różne daty są. No, chodzi tutaj o szerokość tej daty, więc ym, chciałem to sprostować. Ym, moja była delikatnie wytarta, ale jest to prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent ten sam ym, rybak, który Michał sprzedaje, albo już sprzedawał, nie wiem czy jeszcze ma. Także na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wczorajszy film ukazywał dwie różne monety. Także jeszcze raz Wam mówię, moi drodzy, używajcie lup, albo jak to ma taki jakiś mikroskopik, to też proponuję go używać. <clears throat> Zdjęcia oczywiście też wstawię do każdej z tych monet. Zrobię to po kolei znowu, żeby było wiadomo. To wygląda tak. Aha, no, rewersu nie pokazałem, żeby nie było, że to nie Marceli. Ta wygląda tak. I ta wygląda tak. Tej jest najwięcej, tej najłatwiej trafić. <clears throat> Tych, tych mam z tym znakiem, nie wiem, z dwadzieścia pięć. Także ta jest najpopularniejsza z tych wszystkich, chyba że mi się po prostu tak trafiło, że mam najwięcej tej monety. No ale proszę pamiętać, sprawdzamy sobie monety pod lupą, pod mikroskopem. Jeśli masz bardzo zdrowe oczy, no to wiadomo, że ty dojrzysz ten błąd, znaczy błąd, to typ monety. No ja już muszę niestety używać lupy.
Także mam nadzieję, że tutaj Wam wyjaśniłem także, że są trzy odmiany. Będę, może zrobię jeszcze parę filmów właśnie o typologii monet P R L, bo jest jeszcze parę. Także to by było w sumie na tyle. Dziękuję za wizytę. Zapraszam jeszcze raz osoby oglądające moje filmy do subskrypcji, które oczywiście nie subskrybują. I ogólnie chciałem podziękować za te subskrypcje, komentarze oraz łapki pod filmami. Także to było już na tyle. Dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.